Prezesie, zanim zadam jakieś pytanie, to na początku chciałem podziękować, bo byłem na kilku zjazdach Polonii Gospodarczej Świata i nawiązałem bardzo ciekawe relacje, kontakty, a to było tylko kilka.
A nagrałeś to?
<laughs> Nagrałem.
To puszczaj to trochę więcej.
Puściłem.
No niech naród widzi przecież. No, tam nie my jesteśmy obaj, tam są ludzie, prawda? Nie o to ludzie. Nasi przyjaciele w końcu.
To jest kapitał ludzki. Jest tradycja, jest współczesność, jest polski duch i stół polski, ten poczęstunek.
Prezes, czy ja mogę cię o coś poprosić? Słuchaj, to trzeba montować ten film.
No tak, to połączymy.
Dokładnie ten temat. Tym trzeba... Oczywiście, że tak. Szanowni Państwo, pragniemy podziękować każdemu z Państwa za zgłoszenie uczestnictwa w 22. Światowej Konferencji Gospodarczej Polonii 16-18 września 2022. Jednak z przykrością musieliśmy podjąć decyzję o odwołaniu tegorocznej 22. Światowej Konferencji w planowanym terminie. Wielu przedsiębiorców polonijnych ze świata, także z kraju, miało trudności, zrozumiałe, z podjęciem decyzji o przyjeździe na konferencję, czy to na skutek światowego kryzysu gospodarczego i energetycznego, czy wojny Ukraina. Ilość zaś uczestników nie zapewniająca niezbędnego kworum dla tworzenia wzajemnych relacji oczywiście. Celu konferencji wymagała podjęcia przez nas tej trudnej decyzji. Równocześnie kosztów związanych z organizacją konferencji, mimo że racjonalnych, fundacja nie byłaby w stanie pokryć bez uczestników kworum. Wpłacone przez Państwa kwoty opłaty konferencyjne zostaną niezwłocznie zwrócone na podane w zgłoszeniu konta. Ale druga część tej przykrej wiadomości, informacji jest taka. Kontynuowanie tradycji spotkań konferencyjnych przedstawicieli gospodarczych środowisk Polonii i kraju jako ważne i potrzebne jest naszym priorytetem, szczególnie w obliczu globalnego kryzysu. Będziemy je kontynuowali do czasu spotkania konferencyjnego w 2023 roku, w maju. Przekazywać będziemy w formie wirtualnej wystąpienia przygotowane przez mówców na 22. konferencję, podejmujące tematykę myśli przewodnich, to znaczy postęp naukowy, jak go wykorzystać w praktyce.
Nowe oblicza łańcucha dostaw w kontekście globalizacji rynku. No i tych teraz perturbacji, prawda, kryzysowych. I pomoc w odbudowie Ukrainy. Będziemy ciągle pracowali, aby przekazać w tej sprawie stosowne informacje. Ufamy, że w 2023 roku zaistnieją okoliczności, aby się spotkać i kontynuować to, co podjęliśmy przed 30 laty.
Panie prezesie, ja myślę, że co najmniej 25 lat znamy się i dzięki panu wszedłem w ten ruch Polonii Gospodarczej Świata. Wiem, że pan ma już staż 30-letni w tym.
Nie wypominaj, nie wypominaj, prezes stażu.
No, ale ja myślę, że
A się liczy, czasem się liczy.
chodzi o dorobek. Chodzi o dorobek, chodzi o ten kapitał ludzki, który się udało zgromadzić. No i myślę, że najważniejsza rzecz jest, żeby była kontynuacja, szczególnie w tych trudnych chwilach, które nadciągają na naszą ojczyznę i na cały świat. I widać wyraźnie, że dzisiaj przez te ciężkie chwile Polska bez Polonii może nie dać rady, a co tu dużo mówić i to, co było do tej pory, to ten potencjał Polonii nie był wykorzystywany tak jak trzeba i cieszę się, że prezes chce kontynuować, że będziemy ciągnąć. No i myślę, że to sianie, oranie tak długie, że ono przyniesie kolejne rezultaty. Rezultaty są już, ale potrzeba jest jeszcze większa. No i chciałem generalnie podziękować i poprosić o tę kontynuację.
Ja serdecznie dziękuję, jestem zażenowany tymi słowami, ale chciałem pewne korekty wprowadzić, dobrze? Po pierwsze to my, po drugie to nie ja sam, całe grono. A po trzecie, tak, zbudowaliśmy przez te lata tak zwany, to w ekonomii się tak mówi, kapitał relacyjny. Po prostu się znamy. Przybliżyliśmy się wzajemnie, to znaczy, przepraszam, staraliśmy się kraj przybliżyć do Polonii, bo ona się ciągle chce przybliżyć. To raczej my niedoskonale to robimy. My, to znaczy mamy się my w ogóle jako kraj. Nie potrafimy skorzystać z tego wielkiego potencjału miłości do ojczyzny, tradycji, do tego, co ta Polonia wnosi. Ale co ona jeszcze wnosi? Ona buduje międzynarodową społeczność. Między nami mówiąc, co to jest Polonia? Obywatel Francji, Ameryki, prawda? Obywatel tamtego kraju, tam żyje. No i co? I łączy te kraje z sobą, no to co robi? To robi co jest wyznaniem ludzkości. Co jest w ogóle drogą, do której jedynej musimy iść jako ludzkość, jako całość. Więc budujemy nieprawdopodobną historię. Budujemy międzynarodową współpracę gospodarczą, społeczną, moralną.
Ludzką po prostu.
Jeszcze raz chciałem podziękować i poprosić może na plan naszego bohatera medialnego Huberta Gorczycę, aby tutaj jednak jeszcze o tych medialnych planach i innych sprawach z prezesem porozmawiał. Tu prosimy do trybuny prezesa.
Co on kombinuje?
Na trybunę.
On już robi.
To jest tutaj wszystko robi.
To jest, on ma diabła za skórą, ja wiem o tym.
On tutaj z tego zrobi salę kongresową.
Przyleciałem specjalnie z Norwegii, a tu taka smutna wiadomość, ale przylecę w maju.
Jaka tam smutna. Przegrupowanie wojsk. No, jak podczas wojny tak się robi, kochany. No jak się coś pali, to przecież trzeba pilnować domu, żeby się nie zapalił. A nie jechać na konferencję, opowiadać sobie, co my będziemy pojutrze robili. My dzisiaj, tu. Musimy ugasić po to, żeby jutro odbudować to, co się spaliło czy pali. Taka jest reguła gry. To też w międzyczasie nadajemy sygnały, jak się przygotować, jak działać, prawda? To ta wirtualna sprawa, wirtualny przekaz, a to spotkanie, tak, na maj, tak spotkamy się, no bo nie możemy się spotykać, no wszystkiego przez szkiełko nie można robić. Czy człowiek człowieka musi czuć, nie?
Trzeba fizycznie. Tutaj leży taki ten dokument zafoliowany, chyba nowy, prawda? Znaczy dokument stary, a folia nowa, tak?
<laughs> Słuchaj, no wiesz, rozśmieszasz mnie, ten dokument ma lat, że ja mnie wstyd powiedzieć, bo tam byłem powołany na prezesa zarządu, a to było, kochany, tykaj, tu napisane jest, 1900, patrz, 89 roku, rozumiesz?
Pokażmy to.
Myśmy o kwadrans wyprzedzali to, co się za chwilę stało w ogóle, prawda? A w rok później Dom Polonii dano nam, tu jest, przepraszam, 88, jeśli to jest 89, Dom Polonii. Tam,
Do kamery, do kamery pokażmy.
o, proszę.
Tak?
Nie, to jest, nie, to.
O tak.
O, proszę. Z tym, że tu fundacja została powołana, proszę, to jest, o.
A z tyłu lista nazwisk.
A tu jest Dom Polonii.
Jakby nie patrzeć, chodzi o to, że to jest kawał historii, a to z tyłu nawet nazwiska, tak?
Fundatorów, proszę bardzo.
I to nie jest tajna lista, czy tajna?
Ja mam taki egzemplarz oryginalny, po to jest zafoliowany, że nie daj Bóg. Oto jest dokument historyczny już wręcz. Przecież wiele z tych osób już niestety nie spotkamy w życiu, ale niektórzy kontynuują dzieło, co też jest ewenementem pewnego rodzaju.
No to to jest punkt wyjścia do mojego pytania. Ile osób tutaj przy tym stole przez te wszystkie lata, ile się tutaj przewinęło?
Powiedzmy nie przy tym, a przy stole polonijnym, bo to jest sytuacyjny stół.
Okej, tak.
Co chciałem powiedzieć, ja naprawdę nie mogę powiedzieć, jeżeli chodzi o konferencję, to jest parę tysięcy, żeby się rozumieli. Jeżeli na jednej jest powiedzmy 300-400 ludzi, tak w sumie, prawda? No to 10 lat, no państwo powiedzą, nie chcę tego wymieniać. Tym, że znowu nie można tego tak arytmetycznie traktować, bo przyjeżdżają, wyjeżdżają, są kontakty. Przecież konferencja to jest fragment, to jest element zbliżenia zbiorowego, a potem one indywidualnie następują. Więc za tym idą tysiące kontaktów, telefonów, przepływ informacji.
Panie redaktorze, ja mogę się tak mówić, mogę się tak przezywać, dobrze? Pół żartem.
To już trudno.
Tu jest olbrzymie archiwum, nie chcę tego mówić. To naprawdę jest kawał historii Polski.
Jak miało brzmieć pierwsze zdanie otwierające na konferencji w Katowicach za kilka dni?
Ano, żebyśmy naukę stosowali w praktyce. Jutrzejszy dzień to znaczy inny sposób pozyskiwania surowców, to znaczy nie niszczymy, oszczędzamy, ale nie, że nie jemy, tylko racjonalnie to robimy, nie wyrzucamy żywności. Czyli krótko mówiąc, od początku do końca przez naukę, do racjonalności, do efektu, który jest niezbędny. Inaczej się zapętlimy w tym wszystkim. Zresztą to widać gołym okiem. Ta cała wojna, ten cały kryzys, przecież to już wyraźnie mówi o tym. Od jutra będziemy wszyscy oszczędzali, to znaczy byli racjonalni. Przez oszczędzanie nie mówimy, że nie dojadamy, na odwrót. Dojadamy racjonalnie, jemy, odżywiamy się, spożywamy energię, ale nie niszczymy, nie.
A propos energii, polityka energetyczna. Muszę parę rzeczy zaimportować do Norwegii od prezesa znajomych producentów.
Ja panu zaraz powiem, tylko niech pan się trzyma na tym krześle. Wie pan co? Katamarany, które na wodorze chodzą. Wodór, wodór, ale proszę posłuchać, co ja mówię. To jest polski pomysł wynalazca. To tu leży na końcu stołu. Przeczytaj to napisane. Polska żegluga jaka?
Wodorowa.
Ty rozumiesz? Ale to nie jest sprowadzany wodór. Ja oczy przecierałem. On ten wodór zrobił w Polsce. Panowie, bez fabryki, bez atomu. Patrz, jak katamarany, co to jest? Patrz, to jest produkowane, patrz. Najpierw zaczął sam swoimi rękami, patrz, co ja ci pokazuję.
I on to tu przy tym stole też siedział?
Jest, będę u niego, ale to codzienna rozmowa z wami, tylko później. Ty rozumiesz? Ja sam oczy przecierałem. Nie chcę ci tego opowiadać. To jest Polska, dlatego jest telewizja potrzebna. Mamy co do Norwegii wysyłać. Ja to panu redaktorowi dam, tylko niech pan to nie zgubi po drodze, ręka boska. Proszę to we właściwe ręce dać do Norwegii.
Oszczędzamy czas antenowy. Wszystkim dziękujemy za uwagę. Poczuliśmy się przez chwilę jak na konferencji. Zapraszamy na maj w przyszłym roku. Do tego czasu będziemy się spotykać online, a ja zaraz zabieram ofertę do Norwegii na potrzebne rzeczy, bo jest konkretne zamówienie.
Oczywiście tak. Dziękuję bardzo. Dziękuję panu.
Kogo pozdrawiamy?
To chciałem państwu wszystkim podziękować za uwagę, za to, że współdziałamy, za to, że budujemy, no co tu dużo mówić, cywilizację XXI wieku.
A ja dziękuję, że mogę tu zawsze przyjeżdżać.
Zawsze.
Do zobaczenia w maju.
Panie prezesie, dziękuję panu.